Panie Marszałku, <clears throat> Panowie, Panie, Panowie Ministrowie, <clears throat> Wysoka Izbo, otóż ja przypominam sobie takie wystąpienie pana premiera tutaj jakiś czas temu, a nie tak dawno. To było expose pana premiera. Pan premier dużo mówi i na tym się na ogół kończy. Expose pana premiera, że obywatele muszą mieć zaufanie do państwa. To zaufanie opiera się między innymi na tym, że państwo postępuje czy zachowuje się racjonalnie i poprawnie. Niestety, gdy patrzę na ustawę, właśnie tą ustawę o zmianie ustawy o finansach publicznych, odnoszę wrażenie nieodparte, zresztą to jest nie tylko moja opinia, że to państwo pod rządami Platformy Obywatelskiej wespół niestety z Polskim Stronnictwem Obywatelskim nie tylko nie zachowuje się racjonalnie, ale zachowuje się w sposób szalony. To jest pociąg, który pędzi donikąd. Pociąg, który pędzi donikąd. Ale niestety, mało tego, w tym pociągu, mówiąc wprost, nie ma maszynisty. W tym pociągu nie ma maszynisty. Mamy kolej szybkiej prędkości. To jedyna kolej, którą żeśmy zrealizowali pod rządami Platformy Obywatelskiej. To kolej szybkich prędkości, niestety nie ma maszynisty. Czyli katastrofa jest nieunikniona. Otóż to rozwiązanie jest nie tylko nieracjonalne, niezgodne z tym, co jakiś czas temu, i tutaj też odwołam się do historii. Platforma mówiła, przecież czyj to jest projekt dotyczący właśnie tych progów ostrożnościowo-sanacyjnych? Ano nikogo innego, tylko Platformy Obywatelskiej, pana ministra Rostowskiego. I pytam, czy ta regulacja, czy te reguły ostrożnościowo-sanacyjne to już są reguły z tak wielką brodą, że zaczyna na tę brodę nadeptywać sam pan minister finansów? No takie niestety odnoszę wrażenie. Bardzo szybko te regulacje, czy te reguły się starzeją w opinii pana ministra. Ale mówiąc poważnie, to pan minister przygotowuje takie reguły, które im, to znaczy Platformie Obywatelskiej wespół z PSL-em, najlepiej służą dzisiaj. Podkreślam dzisiaj. Liczy się tu i teraz. Ale przyszłość w ogóle ani pan minister Rostowski, ani inni ministrowie, w tym premier tego rządu, nie mają przyszłości nie mają na uwadze. Przyszłość się nie liczy. Mówiąc wprost, hołdują takiej zasadzie. Po nas to już tylko potop. Po nas to już tylko potop. Przygotowali, mówiąc wprost, właśnie tymi regulacjami i tym działaniem, podkreślam, 341 miliardów już długu publicznego. Finansową pożogę. Ale kto za tą finansową pożogę odpowie? Nie pan minister Rostowski, nie pan premier Donald Tusk. Za tę finansową pożogę odpowie kto? Polskie społeczeństwo w przyszłości, bo ono będzie się musiało dźwigać i podnosić z tych finansowych ruin i jeszcze za to płacić. I to gigantyczne pieniądze. I to gigantyczne, podkreślam, pieniądze. Ale nie widziałem w oczach i na twarzy pana ministra Rostowskiego jakiejkolwiek troski. A i na twarzy pana premiera również jakiejkolwiek troski. Podkreślał, że jest świetnie, bo u innych jest jeszcze gorzej. No to przepraszam, no taka logika To jest logiką szaleńca. No to, że u innych jest gorzej, to nie znaczy, że u nas też ma być gorzej. Patrzmy, że u innych jest lepiej. Jest u innych lepiej. Może bierzmy przykład z tych lepszych, a nie z tych gorszych, ale zwracam uwagę do tej logiki, wedle mojej pokrętnej, wedle mojej opinii pokrętnej logiki. To, że tam w innych krajach, chociażby we Włoszech jest gorzej, czy w Stanach Zjednoczonych, w tych innych krajach, to nie znaczy, że siła nabywcza chociażby gospodarstw domowych, że bogactwo tego społeczeństwa jest na poziomie społeczeństwa polskiego. Oni z tego kryzysu, nawet jeżeli jest gorzej finansowego, wyjdą wielokrotnie szybciej niż my, bo my będziemy z tego kryzysu finansowego, który nam zgotowała niestety Platforma Obywatelska, wychodzić latami. To kolejne pokolenia. Panie Przewodniczący, z całą pewnością pan ma pełną tego świadomość. To kolejne pokolenia zapłacą za nieudolność państwa rządów. Premiera Donalda Tuska. Tak, i pana ministra Rostowskiego. Oni będą płacić gigantyczny podatek za to. Dzisiaj płacimy już ponad 40 miliardów, 42 miliardy. A jaki oni będą płacić podatek? Czy to będzie podatek polityczny, podkreślam, czy to będzie 60 rocznie miliardów, 70 czy 80? Jakkolwiek by na to nie spatrzeć, to są kwoty gigantyczne. I ten podatek polityczny, podkreślam, zgotował rząd Platformy Obywatelskiej z Donaldem Tuskiem. Taka jest prawda. I za ten podatek polityczny zapłacą przyszłe pokolenia. Ale pan premier mówi, Polacy, nic się nie stało. Jest świetnie. A minister dodaje, jest tak dobrze, bo u innych jest jeszcze gorzej. No przecież taka argumentacja i odpowiedzialność za los tego kraju to jest niezwykle pokrętna, ale też i obłudna argumentacja. I my jako Solidarna Polska na taką obłudną, podkreślam, argumentację zgody absolutnie nie wyrażamy. Bo tej obłudy już w tej polityce najedliśmy się, przepraszam za to określenie, już dosyć. Od 6 lat słuchamy, że jest tak świetnie. To inni pytają, skoro jest tak dobrze, to dlaczego jest tak źle? Dlaczego Polakom brak jest na to, żeby, przepraszam, przysłowiowy koniec z końcem związać? Dlatego gospodarstwa są domowe mocno zadłużone. A będą jeszcze bardziej. W przyszłym roku baza podatkowa się zmniejszy, bo przewidywany wzrost jest bezrobocia. To jest dobre rządzenie krajem? To jest dobre rządzenie krajem? Gdzie tu odpowiedzialność? Jaka tu jest odpowiedzialność? Nie, tu nie ma odpowiedzialności, liczy się tu i teraz. I kapitał polityczny. Mówiąc inaczej, niestety pan minister Rostowski nie jest polskim ministrem finansów, ale księgowym, politycznym księgowym Platformy Obywatelskiej. I na taką polityczną księgowość my jako Solidarna Polska zgody nie wyrażamy.
Panie pośle, proszę o konkluzję.
Dlatego składamy wniosek o odrzucenie tego projektu. Dziękuję.
Dziękuję panu posłowi.